Janek, co się dzieje? Dlaczego ty zapłakany jesteś?
Za Magdą płaczę, od 20 ją nie ma, od środy nie ma jej. Bez jak mi smutno jest bez niej.
A dzisiaj jest piątek, to w sumie 2 doby bez niej jesteś.
Tak.
A masz jakikolwiek kontakt z Magdą?
Mam, dzwoni do niej. Tylko ja muszę sobie gdzieś kombinować, żeby załadować sobie konto, żeby... Ale <laughs> bardzo ją
No to spokojnie, to ja ci doładuję konto, tak żebyś mógł do Magdy dzwonić.
kurwa kocham ją, nie wiem, jak to ją stracić.
A powiedz mi, jak długo nie będzie Magdy, czy już wiesz?
No to policja, bo 2 tygodnie dostała.
2 tygodnie od środy.
Ta.
To wyjdzie tak jeszcze przed Wielkanocą, to nie tak źle.
No. I bez święta przez nie. Ach, nie wytrzymam. Chciałem wczoraj iść na centralny jechać przez całą noc, połazić, żeby kurwa nie myśleć tego o niej. Ale ją kocham bardzo, nie chcę ją stracić.
Nie stracisz, Janek. Wszystko będzie dobrze. Ja mam taką propozycję. Chodź pójdziemy na spacer, to trochę odetchniemy świeżym powietrzem, usiądziemy na awerce i pogadamy. Co o tym sądzisz?
No.
Janek, a co to było z tym badaniem alkomatem?
No dziewczyna oskarżyła mnie, że jestem pijany, a poszedł do lekarza i powiedziała, że ta pani, dziewczyna powiedziała, że jestem pijany, dali mi do muchania i 0,0 im wyszło.
To oni tam mieli nawet alkomat?
No tak. Mhm.
Popatrz, jakie to dziwne, jak to łatwo kogoś oskarżyć, prawda? Przecież ty jesteś osobą kompletnie niepijącą.
No to. No ja nie piję od 2012, jak mama zmarła. No,
Janku, będziesz teraz sam przez mniej więcej 2 tygodnie. Jak sobie będziesz dawał radę, powiedz?
no dawno jak nie. Rano stanę, wypiję kawę, będę czekał na obiad, pójdę na obiad, pójdę do pracy, z pracy przyjdę do Magdy, jutro pojadę na cały dzień.
Czy Magda potrzebuje jakichś rzeczy?
No potrzebuję tylko ręcznik i pastę do zębów i to wszystko. Wczoraj zaniosłem jej ten, jak to się nazywa, szampon i ten, jak to się, ten drugi coś, jak to się nazywa, żel i później kapcie zaniosłem jej i to wszystko. No i jeszcze jutro muszę zanieść pastę do zębów, szczoteczkę, ręcznik. No.
W każdym razie, jak zobaczysz Magdę, to pozdrów ją koniecznie od nas.
Dobra.
Myślisz, że można ją odwiedzić, tak?
No pewnie, jak nie.
Może...
Bez pytania idę i gadam z nią.
Ja się pytam, czy ja będę mógł ją odwiedzić razem z tobą.
No jak nie? No ja tak pójdę o 11, tak. 11, 12, nie? Bo pierwszy będę musiał iść na obiad, zjeść i dopiero pojadę do niej.
Powiedz, jak sobie dajesz teraz radę w pracy? Co się dzieje w pracy?
Dobrze, no jak nie. Pojadę wcześniej, tak wcześniej, to sobie będę siedział w szatni, będę czekał na swoją godzinę, nie? Przyjdą wszyscy, no to pójdziemy do pracy już, na zjazdę.
Mhm.
No.
A na czym sama praca polega? Tak dokładnie?
No, że mycie autobus, podłogę, wszystko.
Pod krzesłami trzeba umyć, okna, wszystko. A my mamy tak dobrze, że jak idziemy na te zjazdy, no to myjemy tylko podłogę w autobusach.
Mhm.
Jeden po drugi wjeżdżają autobusy. No jest taki jeden pan, że do mnie mówi po imieniu Janek, jak te filmy. No mówię, że dobre są. No jak, o, fajne są.
Że filmy mu się podobają, tak?
No, on zawsze ogląda.
A zobacz, jeszcze jakiś czas temu mówiłeś, że nie dostaniesz pracy, bo bałeś się tej swojej przeszłości.
No, ale Magda też, no nie chcę nikogo tu obgadywać, ale Magda też nie mogła rady dać tej pracy, no to starła sobie tutaj rękę, tu.
Mhm.
No i kierowniczka powiedziała, żeby już nie przyjeżdżał. No to mnie zostawili za nią. Nie, to ja robię teraz.
Wiesz, właśnie ważne jest to, że ty utrzymałeś tę pracę.
No pewnie.
No a teraz...
Później przyszedł ten wypłata, nie, ten cały, ten, jak on się nazywa, nie dyrektor, to jak to się na to niego mówi?
Mhm. Kierownik?
Nie kierownik, nie.
Szef?
O, prezes, no i powiedział, że ja wracam, mu powiedział, że ja będę musiał odejść, a on mówi, a kto pana wypuści z tej pracy? Nikt. No i tak zostaję.
Mhm.
Dostałem. Zostanę w tej pracy do końca i już.
Ale też na początku mówiłeś kilka razy, że ta praca jest ciężka jednak.
No i była ciężka, ale już nie. No pewnie.
Przyzwyczaiłeś się, tak? A powiedz, Janek, jakie ty masz w ogóle doświadczenia, jeżeli chodzi o właśnie taką płatną pracę? Co ty w życiu robiłeś zawodowo, za pieniądze?
Ja zawodowo to pracowałem w 88 tym OHP jak było. Później stamtąd przeszłem na ten, chciałem sobie prawo jazdy zrobić, ale tak się zrobiło, że wyrobiłem te prawo, tylko siostra mi zabrała je. No bo ona się boi, żeby my, bo jej mąż też wjechał w sklep, nie, no i teraz się boi siostra. No.
Mhm.
A my nie ma, no to ona jest moją mamą.
Mhm. A powiedz, z więzienia kiedy wyszedłeś?
2004, na same święta.
I powiedz, od tamtego czasu to już upłynęło 15 lat. Jakie wykonywałeś prace przez ten czas?
No robiłem w tym, w Kowarach taki był, taki pan jeden, co miał opiekę przez cyganami, nie? I tam pomagał jej. No to załatwił nam tę pracę na ulicy, nie? Zamiatać ulicy, wszystko. Jak była ta praca, no to mnie pierwszego brali. Na pierwszy rząd ja byłem.
Mhm.
Pani kierownik, dyrektor też z Zesku też mówiła, nikt tylko ty Janek pójdziesz prosto na tą pracę. No to ja poszłem, no. Zarabiałem, przenosiłem.
I to było w Kowarach?
Tak.
A do Warszawy kiedy przyjechałeś z Kowar?
Z Kowar przyjechałem w 2012.
Janek, ja tak myślę, że skoro ten kolega w pracy ciebie ogląda i mu się podobają te filmy, to może go właśnie pozdrowisz teraz.
No. No dobra, pozdrawiam cię.
Wiesz, Janek, z Magdą to wszystko jest w porządku i moim zdaniem bardzo dobrze się stało, że będzie miała wreszcie taką możliwość, żeby pogadać z kimś innym, nie tylko z tobą czy ze mną.
Tak. No. No. Ale tak szczerze ci powiem, Jacek, że ona ma teraz tam, może dobrze i lepiej jest. Może ma spokój, gada z dziewczynami. Ma taką dziewczynę, taką koleżankę sobie, gada z nią cały czas. Cały czas gada z nią, może tam idzie na... O, ja dzwoniłem do niej tak o 12 chyba, tak 12, 11, 11:58 szła i szykowała się na obiad. Już.
A jaki ma nastrój Magda?
No dobre. Dobrze.
Janek, do Wielkanocy wszystko będzie w porządku, zobaczysz.
No pewnie. Wytrzymam jakoś.
Jasne, że tak.
No.
Jak będziesz potrzebował pomocy, to wiesz, gdzie dzwonić.
No pewnie.
Chodź do sklepu, kupimy coś.
No.
Te chłopy bez kobiet to niewiele warte. Janek przyszedł na zakupy i do koszyka włożył pieczywo tostowe. Masło dołożyłem sama. Na pytanie o wędliny ostatecznie wybrał taką małą paczkę sera. Tak więc zakupy będą składały się z czterech rzeczy. Pieczywo tostowe, masło, serek. Zapytacie, co czwarte? Papierosy. Zobacz, Janek, jak wygląda sztuka ulicy, prawda?
No.
Wiesz co, to chyba było bardzo miłe spotkanie z Sylwią.
No.
Sylwia jest widzką i nas rozpoznała, powiedziała cześć Janek, cześć Jacek.
No.
Bardzo miło sobie pogawędziliśmy, ale też obiecaliśmy Sylwii, że ją pozdrowimy.
No. Mhm.
Ej, Janek, pozdrów Sylwię!
No pozdrawiam cię, Sylwia.
Ja ciebie też. I Sylwia zadała Jankowi trzy pytania, więc ja je powtórzę. Pierwsze to było, jak ty sobie radzisz z rozpoznawalnością, ponieważ coraz więcej ludzi ciebie rozpoznaje. No to spotkanie z Sylwią właśnie jest najlepszym przykładem, że tak było.
No.
Jak sobie z tym radzisz? Czy to jest miłe?
No jak miłe, no to ja jestem zadowolony, że mnie rozpoznają wszędzie. No tam, gdzie ja pracuję, no to też jest pracownik, że mnie rozpoznał, od razu podeszedł do mnie i pyta się, kiedy będą nowe filmy. Nie? Ja mówię, jak będą, no to będziesz pan oglądał. No.
<laughs> Będziesz pan oglądał. A często się to zdarza, że ktoś ciebie rozpoznaje?
No pewnie. Jechaliśmy z Magdą tramwajem i tramwaj, ten co kieruje, ten motorniczy, wysiadł z tramwaju i doszedł do nas, podeszedł i się nas z nami przywitał.
Motorniczy. Fajnie.
No.
A na centralnym?
No też.
Jesteś popularną osobą.
No niestety.
Jeszcze trochę z pół roku i będziesz już celebrytą.
O!
<laughs> Drugie pytanie od Sylwii.
No nie.
Janku, bardzo długo nie pracowałeś, a teraz ruszyłeś do pracy.
No.
Wydaje się, że praca jest trudna, ponieważ to jest w nocy i no, to praca fizyczna.
No.
Powiedz Sylwii, jak sobie dajesz radę z tą pracą?
Daję sobie radę.
No normalnie daję sobie prawo, myję autobus, odpocznę, no i dalej trzeba myć autobusy, bo nikt za nas nie umyje ten autobus.
A jak towarzystwo w pracy? Znajomi?
No dobrze, dobre.
Masz jakieś kontakty z ludźmi?
No pewnie.
I ostatnie pytanie od Sylwii. Nie trudno się domyślić, Janek. Jak sobie dajesz radę bez Magdy teraz?
No normalnie, jak nie ma magny, no to trzeba jakoś sobie dać radę.
Lodówka pusta, co?
No.
Pokażemy widzom, jak wyglądają kawalerskie zakupy. Janek, jak to jest? Ja ci kupiłem papierosy, a ty wolisz skręta?
Ale ja wolę, no pewnie, jest lepiej mi smakuje.
Ja wiem, dlaczego ty wolisz skręty.
No.
Bo tam na tych paczkach papierosów to są takie obrzydliwe zdjęcia, a ty przynajmniej tutaj nie masz zdjęcia.
Nie, nie.
Może skręty są po prostu zdrowsze, co jak sądzisz?
Tak szczerze to ja zacząłem palić w 91 roku skręty. I tak do dziś dnia palę.
Od 91 roku palisz skręty?
Tak.
Takie z ulicy zbierane?
No a jak? Oj, a moja mama jak pali, też paliło.
28-30 lat palisz skręty takie zbierane na ulicy?
No a jak? O.
I twoja mama też tak paliła?
Paliła, ale już kupowałem jej papierosy i zaczęła papierosy palić.
Ty, ja ci chciałem zrobić przyjemność tą paczką papierosów, a tu okazuje się, że ty wolisz skręty.
Nie, nie, ja będę je palił w pracy, nie? Ja nie będę nikomu dał, no to. Jest taki jeden, że on, jak on ma papierosy, to mi daje, nie? No Jurek taki.
No to teraz go możesz odczęstować.
No, pewnie.
Janek, powiedz, jakiej ty muzyki słuchasz?
Ja muzykę disco polo.
Gadasz. A Ricardo?
Nie, naprawdę, no naprawdę, bo lubię te disco polo, jak takie lata 80., lata 80., 90.
A kto to jest Ricardo? Bo tu już legendy chodzą o tym, że ty słuchasz Ricardo.
Ricardo to jest pastor uliczny kościoł. Ja ci pokażę.
To potem mi pokażesz. Ale czy to jest muzyka cygańska?
Nie, to jest muzyka o Jezusie.
I ty lubisz tego słuchać?
No ja mam to w internecie mam.
A czego jeszcze słuchasz poza Ricardo?
Ricardo słucham ten, harmonie takie grają. No i później ten zespół Akcent, różne tam są piosenki.
A czy słuchasz również muzyki cygańskiej?
O Jezu, ja lubię.
A co najbardziej z muzyki cygańskiej?
No z cygańskiej to lubię tego Don Wasyla słuchać i tego jego syna, Gianniego Juniora.
No, no.
Okej. I powiedz mi, tę muzykę bierzesz z internetu, z YouTube'a?
Nie. Normalnie, zuch, nie wiem jak czy to jest.
No z telefonu, na telefonie słuchasz?
Tak.
No czyli z YouTube'a.
No.
A w takim razie mam taki pomysł, mianowicie ty oglądasz również swoje filmy, więc ten też będziesz oglądał.
No. No.
To w takim razie mam prośbę do widzów. Drodzy widzowie, w komentarzach podsuńcie Jankowi jakieś fajne pomysły, jeżeli chodzi o cygańskie zespoły muzyczne. Z tym, że jednej rzeczy nie przeskoczymy niestety. W komentarzach nie można dawać linków, <laughs> więc proszę wpisujcie po prostu nazwy, a Janek sobie sam to znajdzie.
Widziałem na YouTube, jak lata samolotem.
No tak było rzeczywiście.
A jak się lata dobrze?
Wiesz co, latanie samolotem to przynajmniej dla mnie jest jedna z największych frajt, jakie miałem w życiu i no nie zamieniłbym tego na nic innego.
No.
A co, chciałbyś spróbować?
Czemu nie?
Ale ty leciałeś samolotem do Londynu chyba, wydaje mi się.
No ale tyle lat już, kupę lat temu.
Jakie wrażenia miałeś lęk wysokości?
No, o Jezus, ja myślałem, że zaraz padnie ten samolot, ale on poleciał. Latał normalnie, poleciał. Ja prosiłem Boga, żeby szybko w Londynie być.
I Bóg wysłuchał twoich próśb.
No.
A chciałbyś spróbować takim małym samolotem ze mną polecieć?
No pewnie.
Wiesz co, ten samolot, na którym ja latam, jest czteromiejscowy, więc mógłbyś zupełnie spokojnie usiąść z tyłu, tylko jest jeden kłopot.
No.
Jak się rozmyślisz w trakcie lotu, to się nie da wysiąść.
Ja wiem, że nie no.
Janku, wracamy do naszej rozmowy wcześniejszej. W 2012 roku przyjechałeś do Warszawy?
No. Tak.
I od tamtego czasu gdzieś pracowałeś w tej Warszawie?
Na magazynowej tam pomagałem. Tam przynosili, przywozili jedzenie. Do magazynu trzeba było wziąć to jedzenie, zanieść i później na wystawkę to były, to do tego wynieść trzeba na dwór, trzeba wynieść wszystko. No i tak za to miałem jedzenie. Przynosiłem do domu.
Ale na magazynowej dostawałeś tylko jedzenie, a nie dostawałeś pieniędzy.
Tak. Nie, ja nie chciałem od nich pieniędzy. Sami nie mają. Bo później była taka tragedia, że pani prezesowa zmarła. My byliśmy na pogrzebie wszyscy.
A jak długo pracowałeś tam na magazynowej?
Oj, no ja wiem, z miesiąc czy 2 miesiące.
Mhm.
No.
No to od 2012 roku to niedużo, bo...
A to nie, to zacząłem w 2018 zacząłem.
Rozumiem, a wcześniej gdzieś pracowałeś w Warszawie?
Nie, nie.
Czyli właściwie takie twoje zawodowe doświadczenia w ciągu całego twojego życia są niewielkie.
No. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, że ja zawód mam ogrodnika, nie? Który no, w zakładzie karnym w Kłodzku.
Ale skończyłeś szkołę ogrodniczą? Aha.
No.
Ale poczekaj, podsumujmy to. Najpierw pracowałeś w OHP jako młody chłopak.
Tak.
To był taki ochotniczy hufiec pracy. To tam właściwie niewiele się zarabiało.
Mhm. No nie, ale Jakoś się robiło, pracowało się.
Potem po więzieniu wróciłeś do Kowar i tam...
No i zaczął pracować na ulicy. To zamiatać ulicę, wszystko.
A potem przyjechałeś do Warszawy i od 2012 roku nigdy nie pracowałeś.
No nie. I zaczął pracę koło w 2018 na magazynowej.
Powiedz mi, jak się można przez tyle lat utrzymać w Warszawie nie pracując?
No nie wiem. Ale lepiej nie mówię, bo później <laughs> w internecie się będą śmiali ze mnie. No zbierałem, no powiem prawdę, zbierałem gazety, sprzedawałem. Robiłem później na skupie złomie, pomagałem, no i miałem ten wypadek tam. No że był,
Poczekaj, poczekaj, kto miałby się z ciebie śmiać? To nie jest żaden wstyd zbierać makulaturę, czy zbierać złom, czy sprzedawać te rzeczy, czy pracować na skupie złomu. To jest praca jak każda inna.
no i tam miałem wypadek na złomie, byłem w szpitalu, mnie prawie miesiąc czasu. Jak mnie przywieźli, to nie mogłem chodzić.
A na czym ten wypadek polegał? Co się stało?
No to no się nie, braliśmy złom, nie? I no i tam i jeden złom mi na nogi spadł.
Aha.
No. Jakoś do domu doszłem, ale jak chciałem wstać, już nie mogłem. Karetkę zawołali, pierwsza karetka mnie wzięła mnie, druga karetka przyjechała i mnie zabrali do szpitala.
Czy to było wtedy właśnie, kiedy Magda ze szpitala musiała wyjść, żeby się z tobą spotkać i Marcinka zostawiła wtedy, tak?
Tak, to było wtedy. No.
Janek, a skąd to się bierze, że ciągle Magdę i ciebie ludzie podejrzewają o alkohol? No wy naprawdę nie pijecie alkoholu.
No nie pijemy, no, ludzie są tacy, że mówią, że pijemy, że... A praca, jak pierwszy raz poszliśmy do pracy, no to nas wzięli do akumatem. Sprawdzali, czy my jesteśmy pijani, a wyszło 0-0 wyszło. No i tak, zajezdnia.
W tej zajezdni autobusowej, tak?
Mamy dobrego majstra tam, takiego, że pije zawsze, jak przechodzimy, mamy przerwę, to siedzimy do trzeciej i dopiero idziemy do pracy, nie?
A ty w ogóle kiedyś piłeś alkohol?
Kiedyś piłem, ale teraz już nie.
A dlaczego?
Bo miałem taką depresję miałem, że jak mnie ktoś denerwował, wyzywał, no to ja musiałem się wypić i żeby mieć spokój.
I dlaczego przestałeś pić?
No przestałem, bo matka powiedziała, żebym przestał pić. No i przestałem, nie piję do dziś dnia nic.
To ile już lat?
No to policz sobie od 2012.
Czyli 7 lat żyjesz w abstynencji.
Tak.
A ciągnie się do alkoholu?
Nie.
To co jak, Janek? Wytrzymasz bez Magdy te 2 tygodnie?
No pewnie, no. Będę do niej przyjechał. Do mojej kochanej, no
A jak ci będzie smutno, to dzwoń do mnie. Najwyżej pójdziemy sobie do kina czy gdzieś.
do mojej kochanej żony.
No.
Bo ją kocham bardzo. To chyba nie wiem o tym.
Wszystko będzie dobrze, Janek, zobaczysz.
Magda potrzebuje naprawdę takiego spokoju troszkę, wiesz, i rozmowy też z innymi ludźmi, żeby jakoś to wszystko poogarniać, to jej życie.
Ja wiem.
Ja myślę, że to może w ogóle odmienić jakoś wasz los, wiesz, bo...
No. Jak myślę o niej, to mi zawsze łzy stają w oczy. Ja słucham tą piosenkę, co ona lubi.
A jaką piosenkę lubi Magda?
Tak, ma zespół, ja mam nagrane na kasecie to. I ona to jak słucha, to aż mi normalnie łzy stają w oczy.
No to już za 2 tygodnie. Przed Wielkanocą posłuchajcie jej znowu razem.
No, kocham ją bardzo.
Janku, przekaż Magdzie pozdrowienia ode mnie i od widzów.
Dobrze.
Jak będziesz widział ją, dobrze?
Dobra, dobra.
Dziękuję ci za rozmowę, trzymaj się.
No, no.
Powodzenia. Pamiętasz, jak się żegnamy zawsze?
O.
O, to... I co? Myśleliście, że to już koniec, że Janek pokazał wam kciuka i że to by było na tyle. No ale przecież wiecie, że ja mam parcie na szkło, a poza tym to jest kącik złote myśli. Moje złote myśli. Otóż mówi się, że kobiety to słaba płeć i że mężczyźni nie płaczą. Kiedyś taka piosenka nawet była. Ale kiedy przychodzi co do czego, to właśnie my pierwsi ronimy krokodyle łzy. Jeżeli chodzi o Magdę, to wszystko jest według planu i pod kontrolą, a więc, drodzy widzowie, możemy się pożegnać. Do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się już jutro o godzinie 20. Cześć!